Zawitałem dzisiaj do laboratorium firmy Apama. Dziś Wojtek, pracownik Apamy, technik dźwięku, przeprowadza badania z pochłanialności materiałów walcy. Zobaczymy, jak te badania wyglądają, jak są przeprowadzane. Cześć Wojtku.
Cześć, Artur.
Pomożesz dzisiaj coś pokazać?
No, możemy coś zmierzyć. Akurat jest przygotowane, więc...
Super, super, no to bierzemy się do roboty. Badanie będziemy przeprowadzać w komorze pogłosowej. Już chyba słychać, co się dzieje z dźwiękiem tutaj. Echo! No nieźle. Czas pogłosu, nie wiem, czy w ogóle słychać, co mówię, czy będzie to wyraźne. Czas pogłosu w tym pomieszczeniu wynosi ponad 14 sekund. To jest naprawdę trudne do wytrzymania. Raz, dwa. To teraz mała próba hałasu. No proszę. Echa nie ma. Prawie. A dlaczego? Bo stoi tutaj masa takiego ustrojstwa, właściwie ustrojów. Ustroje akustyczne, pułapki basowe, walce. Mamy tutaj wielokierunkowe źródło dźwięku, głośnik, właściwie 12 głośników na kuli. Aby odpowiednio dokonać pomiarów w tym pomieszczeniu, musimy właśnie przez taki głośnik emitować dźwięk. Żeby unaocznić, jak skomplikowane są te pomiary, mamy tutaj miernik wskazujący ciśnienie atmosferyczne oraz wilgotność w pomieszczeniu. Oczywiście do pomiaru bardzo ważna jest kwestia kubatury tego pomieszczenia, która jest tutaj ściśle określona. Tutaj mamy wzmacniacz, no i głośniczek ma moc 1 kW, 1000 watów.
Pod sufitem tutaj tej komory pogłosowej widzimy zamocowane na linkach takie fragmenty pleksji. Służą one do tego, żeby generować takie pseudolosowe odbicia dźwiękowe, dzięki czemu pomiary wykonywane w tym pomieszczeniu będą bardziej naturalne. Dzięki tym zabiegom będziemy w stanie zmierzyć współczynnik pochłaniania materiałów, które zostały zgromadzone w tym pomieszczeniu. Za chwileczkę przejdziemy do wykonania takiego pomiaru. Pomiarów dokonywać będziemy na specjalistycznym sprzęcie. Tu widzimy oznaczenia poszczególnych mikrofonów, które podpięte będą w komorze pogłosowej, gdzie dokonywany jest pomiar. A tak wygląda mikrofonik.
Każdy mikrofon jest wzorcowo badany w laboratorium, nie? Jest wykres jego działania, nazwijmy w cudzysłowie, jest data, w jakim widać temperaturze, przy ciśnieniu i wilgotności, to jest jakby dowód mikrofonu i każdy ma swój. Każdy ma przypisany do konkretnego modelu.
No i dzięki temu mamy pewność, że pomiary są wykonywane sprzętem, który jest certyfikowany i wzorcowany.
I wzorcowany, no.
Dokładnie tak.
No i gdybym go, on mi się uszkodził albo upadł, to muszę go dostać go na wzorcowanie, dostanę nową kartkę po wzorcowaniu.
Tutaj teraz Wojtek pokaże nam arkusz przyjęcia materiału na laboratorium. Jak to wygląda i jak to jest wszystko opisywane.
No wiadomo, trafia materiał z konkretną nazwą, wpisuje się datę przyjęcia i ten materiał tak naprawdę nie, że ja sobie go dziś przyjmuję, zaraz mierzę, on tu sobie poleży w tej komorze przynajmniej jeden dzień, żeby złapał temperaturę. I są bardzo ważne takie dwa pola, jest lewe i prawe. Lewe mierzy się komorę pustą i wpisuje się temperaturę, ciśnienie i wilgotność. I tak samo potem komory już z próbkami, temperatura, ciśnienie, wilgotność i oczywiście jakieś uwagi, no bo mogłem się przewrócić, mogło coś przerwać pomiar, no to takie rzeczy.
To też wszystko ważne. Wcześniej widzieliśmy ponumerowane mikrofony i każdy mikrofon ma tutaj przypisane swoje gniazdo. Dzięki temu nie pogubimy się i łatwo będzie właściwy mikrofon do właściwego gniazda podłączyć.
Konkretna rzecz to jest kalibrator 94 dB. Że włączam, piszczy sobie.
Czy coś słychać będzie?
To jest 1 kHz, powinno być słychać. No i tam na sprzęcie będę je kalibrował.
Będziemy kalibrować mikrofon.
Sam biegiem. No i teraz już mam mikrofon 94.
I skalibrowany.
I tak z wszystkie 6.
<laughs>
Tylko zamieniam biegiem.
No i teraz, żeby dokonać pomiaru, należy zwiększyć natężenie dźwięku z tego głośnika wielokierunkowego. Dźwięk może być na tyle mocny, że mógłby uszkodzić mikrofon u mnie w kamerze. Dlatego mniej więcej zasymulujemy troszeczkę mniejsze natężenie tego dźwięku, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. 30% mocy. To było tylko 30% mocy, a normalny pomiar jest na 50%. No więc nie będziemy raczej nagrywać w momencie <laughs> samego badania, a te walce już przecież nieźle pochłaniają. Pojedyncze dźwiękoszczelne drzwi, bo rozumiem, że dźwiękoszczelne są, tak?
Dźwiękoszczelne z izolacją, ale jeszcze trochę ucieka, no.
Dokładnie.
Można nawet jak ktoś zamknąć, ale to nie ma potrzeby, bo jak zamknę już podwójne, nadal będzie słychać, ale to już wystarczy.
Dobra. No, jest całkiem nieźle.
Jest całkiem...
Chociaż...
Nie, delikatnie jest słychać, no bo jednak to tam generuje 120 dB, do drzwi mają po 50, no to wiadomo, że 50 plus 50 nie da 100, nie?
Mhm.
No ale mimo wszystko, no i dobra, teraz musimy zrobić tak.
Ważne jest nawet gaszenie światła podczas pomiaru. A dlaczego? Bo one przez chwilę jeszcze potrafią się świecić. Ze względu na czystość pomiaru lepiej je wygasić. Czyli rozpoczynamy teraz właściwy pomiar.
Tak jest.
Mimo że jesteśmy w pomieszczeniu oddalonym od tej komory badawczej, no, kawałkiem korytarza, potrójnymi drzwiami, podczas samego pomiaru nie możemy się nawet odzywać. Pomimo tego, że na dworze pan kosi trawniczek ładnie, nie wpływa to na pomiar, co ciekawe, bo system potrafi wykryć dźwięki, które no, pochodzą gdzieś z zewnątrz.
To jest poziom tego tła rejestrowanego, zawsze jednak jakiś minimalnie jest, nie? Więc już tu teraz można sobie obejrzeć z pierwszego wykres, no ale on jest taki bardzo połamany jeszcze, nie? Ale to delikatnie widać, że na przykład delikatnie materiał ma podbicie i sama komora. Można obejrzeć wszystkie rozbicia na każdą częstotliwość.
Przenosimy teraz źródło dźwięku w inną pozycję, no, żeby badanie było bardziej uczciwe, dokładnie.
Uczciwe i darmowe. Gdybym badał z samego rogu, to miałbym fałszywy obraz, bo było podbicie, to już znikło. Dlatego ważna jest ta średnia, nie?
Mhm. Mhm. I ile takich pomiarów wykonamy?
6.
6 pomiarów.
6 pozycji źródła. Tutaj trzeba nad nimi przechodzić, ale są najfajniejsze.
No, trochę to waży.
Trochę to waży, tak?
No i mamy źródło dźwięku w pozycji czwartej, diametralnie innej niż dotychczasowe. I wracamy mierzyć. Zakończyliśmy pomiar i teraz widzimy, że nie ma żadnych błędów, tak? Jakby były błędy, to by się pojawiły.
To cały cyrk od nowa.
To wszystko musielibyśmy powtarzać.
Albo przynajmniej daną pozycję, gdzie by pokazywało, że jest błąd. Średnia jest praktycznie taka sama, bo jest zależna od tej wilgotności, to są wahania ułamków sekund. No ale widać, że tak samo pytasz, schodziliśmy poniżej, dla stojących poniżej 1,5 sekundy i tak samo się zaczyna, tak samo jest ta delikatna górka dla materiału, wszystko leci w dół.
Mhm. Mhm, okej.
To jest komora pusta przy tych walcach, która była. I teraz włączam normalnie badanie i ono się odtworzy razem z audio, tylko włączymy tutaj.
Mhm.
Zobacz na długość tego ogona, który bardzo tutaj trwa.
Mhm. Czyli tu mamy zobrazowany teraz pogłos, tak?
Tak jest. Pogłos w komorze i ciśnienie, które osiąga źródło dźwięku. To jest tło, tu jest pogłos, to jest ten ogon, który się utrzymuje. Co chwilę będą pokazywane kolejne strzały, bo po każdym, no w cudzysłowie strzały, bo tu uruchamiam źródło. No i przesuwam źródło dźwięku. I teraz już czas sobie leci. Te pierwsze zawsze jest najdłużej, bo to trwa kalibracja. Trzeba pamiętać, że muszę zgasić światła, bo one też jednak są elektroniczne, nie ma już starych żarówek.
Drugi strzał.
Będzie ich łącznie 6.
Okej. Czyli później porównujemy, żeby wyciągnąć jakąś średnią, tak?
Tak, to jest po to wyciągnąć średnią. Tu się pokazuje poziom ciśnienia w komorze i on stopniowo zanika.
Mhm. Teraz mamy pełną, komora będzie pełna.
Czekaj, te... Były w niej walce.
Czyli te walce, które widzieliśmy, znajdują się w komorze.
Słyszysz różnicę?
Mhm.
Jest ogromna. Zobacz, jak krótko trwał impuls, jak został szybko wygaszony.
Hmm.
I tu jest jak króciutko.
Mhm.
I poziomy dźwięku nadal komora, sprzęt osiągał te same, bo są te same ustawienia głośności tego źródła wielkokierunkowego, więc
Porównując poziomy w badaniu sprzed i po wypełnieniu, bo znowu hałas mieliśmy, porównując te poziomy, uzyskamy informację, jak dany materiał tłumi, jak pochłania dźwięk.
tłumi.
Z 14 sekund do troszeczkę ponad 2,5 sekundy.
Ogromne tłumienie.
No to jest na niskich, tak.
Dla niskich częstotliwości.
No są to pułapki basowe akurat. Czyli w ten sposób zbadaliśmy
W walce W25 Professional,
konkretny materiał.
który ma 100 metrów kwadratowych, 10 metrów kwadratowych.
10 metrów kwadratowych tych walcy mamy. I dzięki temu jesteśmy pewni, że każdy kolejny materiał wykonany w tej technologii będzie mieć takie parametry. Musimy teraz wszystko tutaj wpisać, uzupełnić.
Temperatura wyjściowa Z 14,58 stopnia, tak dokładnie wpisujemy. Oczywiście ładnie jeszcze podpisać. Wpisać numer raportu, w tym przypadku był to raport A7.
W ten sposób przeprowadziliśmy ile? 36 pomiarów, bo mamy 6 mikrofonów i 6 pozycji źródła dźwięku.
6 pozycji źródła.
Więc 36 pomiarów i z 36 pomiarów wyciągana jest średnia, która może nam powiedzieć faktycznie prawdę o tym materiale, który był badany.
Wyciągana jest jedna średnia. Prawdę.
A słuchaj, a takie badania w terenie też wykonujecie, tak?
Tak, oczywiście. Oczywiście wtedy zabieramy źródło dźwięku, czyli kulę. Sprzęt pomiarowy. Też muszę w minimum 6 miejscach postawić mikrofon i przynajmniej w dwóch miejscach postawić kulę. No tam 6 razy 2 jest 12, a to jest pomiar rzeczywisty, gdzie tak naprawdę tu jest do setnych sekundy, a tam w normie to jest tak naprawdę do sekund.
Mhm. No dobra, a co ma na celu takie badanie? No bo tutaj mierzymy konkretnie materiał, no nie? A jak jedziesz w teren, no to co mierzysz?
No, badanie czasu pogłosu u klienta ma dwie możliwości. Chodzi o to, że albo budujemy studio i chcemy wiedzieć przed wyposażeniem, jaki jest czas pogłosu i gdzie są te podbicia, żeby dobrać materiały, to jest ta analiza akustyczna, ale oczywiście są pomieszczenia, które są wpisane w normie, nie?
Mhm, mhm. Okej.
No to tak jak szkoła, sala, otwierasz nową...
Mhm. Czy sprawdzenie, czy spełnia normę dane pomieszczenie na przykład?
Tak jest, a jeśli nie spełnia, no to od razu wykres pokazuje, gdzie przekracza, zaglądasz do normy, liczysz średnią, no to to jest po to.
No? Mhm. Warto zaznaczyć, że to nie jest ten pomiar, który służyłby nam, nie wiem, do tego, że sąsiad nam hałasuje, chcemy udowodnić, że to jest zupełnie inna bajka i kiedyś się tym zajmiemy, co?
Nie, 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 to nie. No to na pewno, to już kiedyś u Ciebie się zajmowaliśmy.
Następnym razem. <laughs> Dobra, fajnie. Dzięki, Wojtek. Fajnie, na pewno myślę, że komuś się to przyda.